Przez kilka pierwszych dni stycznia policjanci ze Słupska nałożyli już blisko sto wysokich mandatów w związku z popełnionymi wykroczeniami. Jest to efekt zmian taryfikatora, zmian wysokości mandatów, które zostały wprowadzone z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pomimo tego, że przez kilka ostatnich dni zeszłego roku kwestia zmian wysokości mandatów była poruszana przez media, wiele osób podczas kontroli w dalszym ciągu jest zaskoczonych wysokościami tych mandatów. Już pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku policjanci słupskiej drogówki nałożyli mandat w wysokości dwóch tysięcy złotych na dwudziestojednego, dwudziestojednoletniego kierującego, który przekroczył prędkość poza terenem zabudowanym o blisko siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Zdziwiona była również dziewiętnastoletnia kierująca Hyundaiem, która na jednej z ulic Słupska doprowadziła do zdarzenia drogowego podczas wyprzedzania autobusu. Została ona ukarana punktami karnymi oraz mandatem w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych. Przypominamy o tym, że wysokość mandatów uległa zmianie, że kwoty tych mandatów zostały podwyższone. Za spowodowanie zagrożenia wobec osoby pieszej policjant może nałożyć mandat w przedziale od tysiąca pięciuset złotych nawet do trzech tysięcy złotych. Za korzystanie z telefonu komórkowego podczas jazdy samochodem mandat wzrósł do pięciuset złotych. Pamiętajmy również o tym, że znacznemu podwyższeniu uległy mandaty za przekroczenie prędkości zarówno w terenie zabudowanym, jak i poza nim.